Witam.
Halo, słucham.
No, dzwonię w sprawie sekatora. To jest aktualne?
Tak, aktualne.
No, pani, no, jest pilna sytuacja, bo tej teściowa wróciła z Niemiec, potrzebujemy na szybko sekatora. Jeszcze na dzisiaj.
Mhm.
Halo.
No, <laughs> ale to przecież ja panu nie wyślę tego dzisiaj.
A nie, byśmy podjechali.
No nie, nie ma takiej opcji.
Aha. Bo wie pani, ona wróciła z Niemiec teraz. Halo.
E, I co w związku z tym?
Z Niemiec wróciła, ściąga skarpetę, ona ma takie metrowe paznokcie twarde. Próbowaliśmy nożyczkami, zębami, teść próbował jej obgryźć. W ogóle nie idzie tego paznokcia uciąć, sekatora potrzebujemy. Ani zębami.
Se chuja obetnij.
Spierdalaj! <laughs> Jaja. <laughs>
Nela, jeden z Hitler zabił ci rodzinę i spalił, ty kurwo z napletem.
Chuja obetnij. Weź spieprzaj.